Cześć, tu Grzesiek Szybieniecki, a to kolejny odcinek P L K w Liczbach, który przygotowuję dla Was razem z Jackiem Mazurkiem. W dzisiejszym materiale wielka zapowiedź finałów.
Co to był za lot?
W przypadku rywalizacji Trefla Sopot i Kinga Szczecin, rywalizacji finałowej, na początku musimy ustalić, kto jest w ogóle faworytem takiego starcia, tej właśnie rywalizacji. Oczywiście trenerzy nie pomagają nam w tym, bo przerzucają między sobą tę presję, ten gorący kartofel z napisem presja już od jakiegoś czasu. Już kilka miesięcy wstecz trener Żan Tabak mówił na jednej z konferencji prasowej, że to King Szczecin ma najmocniejszy skład i powtórzył to także po ostatnim meczu we Wrocławiu, mówiąc, że no, będziemy grali z drużyną, która ma najmocniejszy skład, niejako trochę właśnie tę presję w kierunku Kinga spychając. Z kolei nie widziałem takiej wypowiedzi trenera Arkadiusza Miłoszewskiego, ale zakładam, że zapewne gdyby dostał podobne pytanie, to odpowiedziałby, że to przecież Trefl jest na drugim miejscu, to Trefl ma przewagę parkietu, więc o czym my mówimy, to Trefl na pewno jest faworytem. Oczywiście trochę sobie dokładam, no ale trener Miłoszewski konsekwentnie w kolejnych rundach spychał tą presję od swojego zespołu, odpychał ją właściwie i, i wolał się ustawiać w roli underdoga, a rywala stawiać na musiku. Patrząc jednak na to wszystko obiektywnie, biorąc pod uwagę sport, biorąc pod uwagę możliwości czy formę indywidualną, w ogóle cały personel, cały skład, jakość tego składu, jednak skłaniamy się ku temu, że to King Szczecin jest faworytem tego starcia, że to King Szczecin jest drużyną mocniejszą i większe rozczarowanie będzie na pewno w Szczecinie, jeśli tego mistrzostwa nie będzie, aniżeli w Sopocie. Również ku temu troszeczkę się przyczynia to, że po prostu King Szczecin jest drużyną, która mistrzostwa broni, więc naturalny spadek o jedno miejsce, nawet jeśli w kolejnym sezonie, jest swego rodzaju na pewno rozczarowaniem. Gorzej jest spadać, lepiej jest wdrapywać się, a to Trefl Sopot jest tą drużyną, która się wdrapuje. King Szczecin naszym zdaniem tak po prostu na feeling jest faworytem tego starcia. Ale jeśli mówimy o faworytach, to musimy zajrzeć także w wskazania bookmacherów, bo to oni są tak naprawdę jednymi z największych ekspertów, jeśli chodzi o sport jakikolwiek. To oni zazwyczaj trafnie wyceniają szanse danej drużyny na zwycięstwo i w tym przypadku również w te liczby bukmacherskie zajrzymy. Możemy w nie zajrzeć dzięki tytanicznej pracy Wojtka Malinowskiego, znanego jako Stinger, który przesłał nam gigantyczną paczkę danych bukmacherskich, które pomogą nam, że tak powiem, opowiedzieć Wam o tym finale, ale także nakreślić takie trochę tło historyczne, jeśli chodzi o w ogóle finały w polskiej lidze koszykówki. Zanim jednak mięsko, chcę powiedzieć, że bardzo się cieszę, że Wojtek, właśnie znany jako Stinger, myślę, że dla każdego, kto nie ogląda ligi od wczoraj, jest to postać znana, dołącza do naszego kanału i będzie wspierał nas swoimi liczbami, swoją wiedzą, swoim doświadczeniem. Wojtek, super, że jesteś z nami, to jest dla nas gigantyczne wzmocnienie. No ale do faktów. Fakty są takie, że polskie finały, czy w ogóle Polska Liga Koszykówki nie cieszy się jakimś dużym zainteresowaniem graczy stawiających pieniądze na to, kto wygra, czy kto zdobędzie mistrzostwo, czy kto wygra poszczególny mecz. Jest cała masa innych lig, łącznie z ligą N B A, na które zdecydowanie chętniej gracze stawiający stawiają swoje pieniądze i potwierdza to trochę to, że finały zaczynają się w piątek, a we wtorek tylko i wyłącznie dwie firmy bukmacherskie wystawiły swoje zakłady na Mistrzostwo Polski. Była to firma eToto i firma S T S. No i zobaczmy, kto, kogo wyceniają niżej, tak? Komu dają większe szanse na zwycięstwo. I w obu tych przypadkach zdecydowanym, może nawet nie, nie tyle co zdecydowanym, ale, ale po prostu faworytem jest King Szczecin. S T S wycenia to na jeden osiemdziesiąt pięć mistrzostwo dla Kinga, podczas gdy dla Trefla mistrzostwo to jest jeden dziewięćdziesiąt pięć i tutaj ta różnica jest naprawdę niewielka. Jeśli ktoś mocno wierzy w Kinga, to wydaje mi się, że opłaca się coś tutaj, że tak powiem, postawić, jeśli oczywiście ktoś w ogóle chce się bawić w takie rzeczy. W przypadku eToto mamy jeden sześćdziesiąt do dwa piętnaście, jeden sześćdziesiąt pięć do dwa piętnaście, co oznacza mniej więcej tyle, że eToto uważa, że King powinien ten finał wygrać cztery dwa, z kolei S T S stawia raczej na zwycięstwo po siedmiomeczowej batalii Kinga Szczecin. To teraz spójrzmy, jak w ogóle wyglądają mecze w tych playoffach. Generalnie mm, rozczarowywały trochę drugie połowy spotkań. Zazwyczaj w koszykówce fibowskiej jest tak, że to w drugiej połowie pada więcej punktów. Czwarte kwarty wymuszają często taki zwrot sytuacji, że jest dużo rzutów wolnych, że jest napięta sytuacja, że gdzieś tam, nie wiem, jakaś gonitwa jest wyni- za wynikiem, za rywalem i tych punktów jest zazwyczaj więcej. W dotychczasowych playoffach było jednak na odwrót. To w pierwszych połowach padało znacząco więcej punktów i to też jest swego rodzaju wskazanie, jaką koszykówkę czy jaki basket oglądamy, czy oglądaliśmy w ostatnich tygodniach. Półfinały trochę to wyrównały, natomiast nadal przewagą pierwszych połów to tam pada więcej punktów. Dodatkowo patrząc na liczbę zdobytych punktów, taki jest też zazwyczaj zakład u bukmacherów, czy będzie więcej, czy mniej tych punktów zdobytych niż dany poziom, to zazwyczaj jednak bukmacherzy trochę za wysoko stawiali tę poprzeczkę, raczej wygrywali wygrywały zakłady under, czyli tych punktów padało mniej niż zakładali bukmacherzy. Dodatkowo yy, też minimalne wskazanie w tym przypadku, ale jednak gospodarze tutaj yy, sprawiali trochę niespodzianek, czy byli tą stroną, która częściej wygrywała against the spread, czyli przeciwko linii, czyli mamy tutaj do czynienia coś tak, z tak zwanym handicapem. Jeśli King Szczecin mm, za jeden osiemdziesiąt pięć jest do zagrania i King Szczecin ma handicap minus sześć i pół na przykład, to jeśli King Szczecin wygra więcej, czyli siedmioma i więcej, no to wtedy zaliczamy takie zwycięstwo w tak zwanej kolumnie against the spread. No i takich zwycięstw było w tych playoffach zdecydowanie więcej. No to teraz zobaczmy, jak w ogóle prezentował się King Szczecin w zakładach i jak prezentował się również Trefl Sopot. Nie jest wielką tajemnicą to, że King Szczecin był wyjątkowo dobrą drużyną na wyjazdach, że tam działy się cuda, że King Szczecin zaliczył niesamowity run i wygrywał bardzo dużo meczów właśnie na wyjazdach. W sumie w całym sezonie jest to już piętnaście trzy, a więc no naprawdę wynik niesamowity. No i siłą rzeczy opłacało się grać właśnie na Szczecina. To oni nie zawsze byli faworytem, a, a nawet jeśli, jeśli byli, to i tak opłacało się grać właśnie against the spread, czyli właśnie linię na Kinga Szczecin. Podopieczni trenera Arkadiusza Miłoszewskiego bardzo często już w pierwszych połowach rozstrzygali wyniki meczów wyjazdowych. To jest naprawdę wielka anomalia i tutaj można było bardzo dużo na przykład w przekroju całego sezonu zarobić. Dodatkowo mecze Kinga raczej były tymi meczami overowymi, czyli meczami, w których punktów padało więcej niż zakładali bukmacherzy. Trefl Sopot za to, to też wynika trochę i z kursów, i z testu oka, czy może bardziej z wyników zakładów i z testu oka, jest drużyną, która swoje mecze przepycha, która gdzieś w pierwszej połowie stara się zbudować przewagę, a w drugiej połowie gdzieś taką fizycznością, taką męczarnią dla rywali po prostu przepycha te mecze. Dlatego też aż dwadzieścia siedem meczów z trzydziestu ośmiu rozegranych przez Trefl Sopot było meczami, gdzie liczba zdobytych punktów była niższa niż założyli bukmacherzy, czyli opłacało się grać tak zwany under. Dodatkowo drugie połowy w meczach Trefla Sopot zazwyczaj były właśnie, tak jak powiedziałem na wstępie, że taki jest trend, to właśnie Trefl trochę ten trend wyznaczał, że drugie połowy są tymi połowami, gdzie pada zdecydowanie mniej punktów. Potwierdza to, co przed chwilą powiedziałem. Trefl w pierwszej połowie stara się zdobyć punkty, stara się wypracować przewagę, a w drugiej dojechać z tą przewagą do końca, męcząc przy okazji rywala i trochę przepychając te mecze. Kilka takich spotkań przecież już w playoffach mieliśmy. Wojtek jeszcze postarał się sprawdzić, jak to wygląda, jeśli chodzi o Trefla w przypadku meczów w Ergo Arenie, w której Trefl rozgrywa swoje spotkania w playoffach i w hali stulecia w Sopocie, w tej mniejszej hali. No i wyniki są dosyć podobne, natomiast trzeba zauważyć, że Trefl w Ergo Arenie jest naprawdę skuteczny. Wygrał dziewięć z dwunastu spotkań, w tym przegrał właśnie raz z Kingiem Szczecin w ostatniej kolejce, gdzie dla Trefla ten spo-, to spotkanie za dużego znaczenia w kontekście tabeli nie miało, właściwie nie miało żadnego. Trefl jest mocny w Ergo Arenie. Trefl jest mocny w Ergo Arenie i możemy się spodziewać, że te kursy wystawione na spotkania Trefla, na domowe spotkania Trefla będą raczej sprzyjały właśnie zespołowi z Sopotu. No i na koniec spójrzmy na te pierwsze spotkania, w ogóle w ujęciu historycznym, ale też na to, co się teraz dzieje. Rzeczywiście jest tak, że bukmacherzy, e, chociażby Etoto wycenia wyż-, wyżej, może daje mniejsze, większe szanse, tak to nazwijmy, Treflowi na zwycięstwo w pierwszym spotkaniu. Za zwycięstwo zespołu z Sopotu płaci jeden siedemdziesiąt za każdą złotówkę postawioną, za to za zwycięstwo Kinga aż dwa zero pięć. W ujęciu historycznym raczej się te bety, czy to wskazywanie faworytów sprawdzało. W ośmiu z jedenastu przypadków, cofając się wstecz, właśnie w meczach finałowych wygrywali gospodarze, aż w dziesięciu z jedenastu to gospodarze byli faworytami. Taka sytuacja nie miała miejsca tylko raz i było to w tym sezonie covidowym, gdzie mieliśmy bańkę, gdzie mieliśmy trochę dziwną sytuację, to znaczy Zastal był faworytem spotkania, ale tak de facto no to Stal była gospodarzem, tak? No bo wszystko było rozgrywane w Ostrowie. Raczej gospodarze w ujęciu historycznym są faworytem tego, tych pierwszych spotkań i raczej gospodarze wygrywają te spotkania. Wróćmy więc teraz do tej rywalizacji, spróbujmy ją rozłożyć trochę na czynniki pierwsze. Przejdźmy sobie po takich szczeblach: fizyczność, mentalność i taktyka. Trochę uczepiłem się może tego stwierdzenia, które padło na konferencji prasowej, e, padło z ust trenera Sebastiana Machowskiego, ale uważam je za wyjątkowo celne. No i na poziomie fizyczności wszyscy w lidze podkreślają, że to Trefl jest tą drużyną, która zamęcza rywali. To jest ta drużyna, która wywiera gigantyczną presję, która gra trochę brudno, która gra mm, często na pograniczu faulu, która wytwarza taką mocną presję ciało w ciało, co jest męczące dla rywali i co dało im też sukces w tym sezonie, bo zajęcie drugiego miejsca po rundzie zasadniczej i awans do finału trzeba już traktować jako sukces Trefla Sopot. No i pytanie, czy King Szczecin będzie w stanie rzeczywiście do tego poziomu fizyczności dorosnąć. Czy King Szczecin będzie w stanie odpowiedzieć na to, jak chociażby pod koszem wygląda Trefl, gdzie mamy Jeffrey'a Gressela, Mikołaja Witlińskiego i Andy'ego Van Fleeta. Ludzi dużych, ludzi silnych, ludzi, którzy sporo piłek są w stanie zbierać. Tutaj King wygląda słabiej, jeśli chodzi chociażby o centymetry. Natomiast jak zejdziemy trochę niżej w kierunku pozycji dwa, trzy, cztery, no to wydaje mi się, że rzeczywiście King ma kim odpowiedzieć na to, co ma do zaproponowania Trefl Sopot. I ten poziom fizyczności dzięki takim zawodnikom jak Przemysław Żołnierewicz, jak Zach Cuthbertson, będzie w stanie w jakiś sposób wyrównać. Fizyczność zawsze będzie przewagą Trefla Sopot. To znaczy, jakkolwiek byśmy jakąkolwiek drużynę teraz nie postawili na przeciw tej drużyny Trefla, to zawsze po stronie plusów Trefla byśmy wskazywali fizyczność. Natomiast King nie powinien się tego jakoś mocno przestraszyć. Ma na tyle jakościowych i na tyle ciężkich, <laughs> umięśnionych koszykarzy, jakkolwiek by to nie brzmiało, którzy wydaje się, że powinni być w stanie chociaż troszeczkę, nie wiem, dobić do tego poziomu fizyczności, jaki zaproponuje Trefl Sopot. Kolejnym szczebelkiem za to jest mentalność, a ta mentalność to oznacza dobre nastawienie, głód sukcesu, też doświadczenie, tak to przynajmniej rozumuję. No i tutaj moim zdaniem przewaga jest za to zdecydowanie po stronie Kinga Szczecin. Po pierwsze mamy doświadczenie w kontekście zdobywania Mistrzostwa Polski, no bo przynajmniej kilku zawodników z poprzedniego sezonu jest w tym składzie i oni wiedzą, jak po to Mistrzostwo Polski się sięga, wiedzą, co to znaczy seria do czterech zwycięstw. Z kolei takich zawodników po stronie Trefla Sopot zbyt wielu nie ma. Chociażby lider Trefla Jakub Schenk po raz pierwszy będzie grał w finale i nie jest to żadna dla niego ujma, to jest gigantyczny sukces dla niego osobiście, natomiast na pewno pod kątem takiego rozumienia sytuacji, doświadczenia, nie wiem, zarządzania nawet zmęczeniem, no to King tutaj będzie miał sporą przewagę i wydaje mi się, że, że to może być jakiś czynnik, właśnie to takie mistrzowskie doświadczenie, opanowanie coś, czym rzeczywiście King Szczecin imponował przez cały sezon. Chociażby w starciu ćwierćfinałowym z Legią Warszawa też widzieliśmy to opanowanie i wyglądało to wszystko w ca- jako całokształt naprawdę imponująco, mimo że przegrywali przez trzydzieści minut, to jednak się nie poddawali i to jest gigantyczny atut Kinga Szczecin. Wydaje mi się za to, jeśli chodzi o ten głód zwycięstwa, to on jest po obu stronach. Nie widziałem jakiejś wielkiej euforii, zarówno w Szczecinie, zarówno w Sopocie po wygraniu półfinałów. To było coś takiego na zasadzie byliśmy faworytem, trzeba było tę robotę wykonać. Natomiast nasz cel jest dużo, dużo dalej i myślę, że w obu drużynach rzeczywiście takie podejście do tego wszystkiego jest. Na tej półce mentalności doświadczenie sprawia, że King jest troszeczkę wyżej, natomiast jeśli chodzi o głód sukcesu, no to wydaje mi się, że te obie drużyny są na podobnym poziomie. Jeśli chodzi o taktykę, no to najlepiej jakby tutaj się wypowiedział jakiś ekspert, który pokaże nam, e, jakie są takie charakterystyczne zagrania, czy jakie są y, no, takie go-to move trochę obu zespołów i jak rywale mogą reagować właśnie na takie akcje i na co powinni uważać. Maciek Jamrozik, z którym ostatnio przeprowadziliśmy rozmowę na tym kanale, postanowił, czy zgodził się, aby przygotować dla nas pięć takich akcji i je dokładnie omówić. Maciek obejrzał dwa ostatnie mecze Kinga z, z Treflem, więc jest na świeżo po tym wszystkim i myślę, że taką sporą pigułkę wiedzy za chwilę Wam wyłoży.
Pick and roll we wczesnym ataku Kinga Szczecin. Dwie opcje. Pierwsza, gdzie piątka stawia pierwszą zasłonę i po dribble handoffie piątka stawia ponownie zasłonę, natomiast w tym przypadku otrzymuje zasłonę w plecy od zawodnika z pozycji cztery, czyli jest to hiszpański pick and roll. Tutaj akcja w pełnym tempie, czyli U D Z stawia dwie zasłony po sobie następujące, z tym, że ta druga to hiszpański pick and roll, tu otwarty Trefl został na zasłonie. Druga opcja to zasłona z czwórką, w tym przypadku pierwszy pick and roll jest z Meyerem, następnie albo Koszyczek, albo Mazurczak może zostać przy piłce i dostaje kolejną zasłonę od piątki. Tutaj bardzo dobra obrona Trefla. Na tym pick and rollu z czwórką Trefl chce unikać zmiany krycia, więc dlatego Zyskowski jest tutaj wyraźnie przyklejony, natomiast na zasłonach z piątką chcą ograniczyć Mazurczaka do gry typowo dwójkowej. Zdejmowanie presji z kozłujących, wybrałem akcję, gdzie Woodson otrzymuje dwie zasłony, najpierw od czwórki, następnie otrzymuje zasłonę od piątki. Trefl zagrał tutaj bardzo agresywnie, wysoko, hard show. Best bumpuje Żmudzkiego rolującego do kosza i musi wybrać między otwartym za, za trójką Cuthbertsonem i Żmudzkim rolującym do kosza. Fenomenalne podanie Mazurczaka tutaj w pełnym tempie. Dwie po sobie następujące zasłony. Trefl bardzo agresywnie chce bronić Woodsona. Tutaj wybrana akcja, gdzie Mazurczak po, po byciu presowanym szybko oddaje piłkę, następuje przygotowanie akcji pick and roll dla Mazurczaka i następnie Schenk idzie dołem na zasłonie, co otwiera rzut Mazurczakowi. Będziemy widzieli często ten obrazek, myślę, że w tej serii, zwłaszcza w początkowych meczach, gdzie będą szli dołem na niektórych zasłonach do piłki z Mazurczakiem. I Trefl Sopot i gra tyłem do kosza podkoszowych. Tutaj dwie wybrane akcje we wczesnej fazie ataku, gdzie czwórka, czyli Van Vliet, upycha się, zajmuje miejsce w grze tyłem do kosza i Borowski próbuje bronić samemu. Następnie akcja w ataku pozycyjnym, gdzie szukają Grozela. Po otrzymaniu piłki Grozel nie otrzymuje żadnych podwojeń, musi grać jeden na jednego przeciwko Udeze. King nie chce nadmiernie pomagać w tych sytuacjach, nie traktuje tych sytuacji jako sytuacji mismatch. Teraz wybrana sytuacja, w której King traktuje tę sytuację jako obronę mismatch, czyli obrona Meyera przeciwko Grozelowi. Pomost jest przygotowany, Żołnierewicz jest gotowy do podwojenia i teraz Matczak musi być między dwoma zawodnikami.
musi być między Barnesem a Varadim. Tutaj w przyspieszonym tempie widzimy, jak Żołnierewicz jest gotowy do udzielenia pomocy. Następnie Matczak zajmuje pozycję między dwoma zawodnikami i close out. Natomiast Varadi jest tutaj skuteczny w tej akcji. Teraz gra przeciwko zamianie krycia między podkoszowymi zawodnikami, między piątką a czwórką. Czwórka wykorzystuje zasłonę od piątki, King switchuje to i dostajemy Borowskiego przeciwko Grozelowi z podwojeniem Mazurczaka. Trefl szybko reaguje, odrzuca piłkę, szuka pozycji na obwodzie i mamy Besta z celnym rzutem trzypunktowym. Tutaj pełna akcja, czyli moment switcha na zasłonie typu flare screen. Następnie Trefl szuka przewagi i ją dokładnie wykorzystuje tego typu akcje. Jeżeli King zdecyduje się na podwajanie w tych sytuacjach, będziemy często widzieć w tej serii. Tutaj z innego typu zagrania ze staggera, gdzie Groselle zamiast postawić zasłonę slipuje i stawia zasłonę następnie dla czwórki i tutaj znowu następuje switch między wysokimi Kinga Szczecin i Trefl, czytając to, próbuje dograć piłkę do Jeffa Grosela, który w tej sytuacji mismatch dla niego z Meyerem podejmuje grę tyłem do kosza, natomiast tutaj mamy faul ofensywny Jeffreya Grosela. I jeszcze raz w pełnym tempie. Filozofia Trefla Sopot jest taka, by wykorzystywać sytuacje typu mismatch, gdzie wysoki zawodnik, piątka najczęściej ma y, przewagę w grze tyłem do kosza i szukać tego y, mismatchu, szukać tego dogrania do, do Grosela w tym przypadku, tak żeby przez niego kreować przewagę dla ofensywy Trefla Sopot. Teraz obydwa zespoły grają ścięcia z czterdziestu pięciu, gdy mamy dwóch zawodników na stronie słabej, widzimy Van Fleeta, który ścina do kosza, a zawodnik z rogu się podnosi. Tutaj King Szczecin w tej samej akcji, gdzie w trakcie pick and rolla teraz Meyer zdecyduje się na ścięcie, Woodson się podnosi, otrzymuje piłkę i decyduje się na skuteczną akcję.
Kiedy jesteśmy już troszeczkę mądrzejsi, jeśli chodzi o to, na co patrzeć na parkiecie, na jakie akcje, jak stawiane pick and rolle, jakie ścięcia, to wszystko Maciej naprawdę omówił świetnie. No to jeszcze na końcu tego materiału, na końcu tej zapowiedzi zastanówmy się nad gwiazdami i nad potencjalnymi M V P tej serii. Jaki zawodnik musi zagrać świetnie w danej drużynie, aby rzeczywiście to jego zespół sięgnął po Mistrzostwo Polski. I zacznijmy od Kinga Szczecin, bo jest to chyba trochę prostsze. Bez dwóch zdań mamy tutaj do czynienia z dwoma dużymi gwiazdami. Andy Mazurczak i Zach Cuthbertson. Trzeba pamiętać, że to Zach Cuthbertson był zdecydowanie jaśniejszą postacią w zeszłorocznych, w zeszłorocznych finałach i tak naprawdę Bryce Brown o błysk szprychy wyprzedził go w wyścigu po statuetkę M V P finałów. To Zach Cuthbertson również w rywalizacji ćwierćfinałowej z Legią Warszawa był kluczowym zawodnikiem Kinga Szczecin. Był obrońcą, był graczem, który przeszkadzał Krystianowi Witalowi, a do tego, kiedy było trzeba, dołożył trójki, dołożył atletyzm, dołożył zbiórki.
yy, przepraszam, Zach Cuthbertson może być po raz kolejny takim game changerem. Po pierwsze, King musi bardzo mocno uważać na zbiórki, musi czyścić tablicę, musi nie, poz- nie może wręcz pozwolić Treflowi na zdobywanie takich trochę śmieciowych punktów z ponowienia. Nazywam je śmieciowymi, bo to są takie punkty po żadnej finezyjnej akcji, po wykreowaniu, po oszukaniu rywala, punkty wynikające tylko i wyłącznie z walki, a może trochę ze szczęścia. I Zach Cuthbertson z pozycji numer trzy jako ten zbierający może się naprawdę bardzo dobrze tutaj sprawdzić. Dodatkowo King w porównaniu do Trefla pewnie będzie chciał trochę tę grę przyspieszać i zdobywanie punktów w transition przed Zacha Cuthbertsona powinno być czymś, do czego King będzie chciał dążyć. No i oczywiście prezencja w obronie. Ciężko mi jest teraz przewidzieć, jaki, jakie matchupy dobierze trener Miłoszewski, czy będzie chciał wrzucić Zacha Cuthbertsona na Jakuba Schenka, ale w każdym razie w każdym momencie tego spotkania może takie coś zrobić i Jakub Schenk, który czuł się fenomenalnie, jeśli chodzi o dostawanie do obręczy, o drive'y z prawej strony, o, o wymuszanie fauli, no przeciwko Zachowi Cuthbertsonowi nie będzie dla niego to takie łatwe. Po pierwsze, Zach Cuthbertson, nawet jeśli trochę przegra tę rywalizację szybkościową, to zawsze swoimi długimi ramionami może sięgnąć piłki i może zablokować Jakuba Schenka, a poza tym jest graczem, który na nogach reaguje naprawdę dobrze i który grozi blokiem nawet przy rzucie za trzy punkty, więc to takie triple threat, potrójne zagrożenie ze strony Jakuba Schenka Zach Cuthbertson będzie w stanie zneutralizować. Andy Mazurczak, no tutaj mamy do czynienia z generałem i pewnie dziewięć na dziesięć osób, które byśmy zapytali, jaki jest najlepszy zawodnik tej serii, wskazałoby właśnie na Andy'ego. On musi zagrać dobrze, żeby King zdominował tę serię. To od niego będzie, wychodzi cały taki rytm, cały flow w ataku, jeśli chodzi o Kinga Szczecin. Jeśli Trefl wykona tutaj naprawdę tytaniczną pracę, jeśli będzie naciskał go mocno, jeśli nie będzie mu pozwalał dostawać się w okolice czwartego, piątego metra w pomalowane, czy w ogóle w pomalowane, no to naprawdę to będzie duży sukces w wyhamowaniu całej ofensywy Kinga Szczecin. Jestem bardzo ciekawy, jak poradzi sobie Andy Mazurczak z naciskiem rywali i jak zespół będzie mu pomagał w, w tym, żeby ten nacisk rywali z siebie zrzucić. Andy może mieć tutaj spotkania na wiele asyst, ale czy będzie punktował? No tutaj powiem szczerze, że mam spory znak zapytania. No i Trefl Sopot. Trefl Sopot nie unikniemy oczywiście tego korespondencyjnego pojedynku Andy Mazurczak i Jakub Schenk, więc Jakub Schenk znowu będzie bardzo ważnym zawodnikiem. Będzie graczem, który będzie na pewno chciał się pokazać, e, który będzie chciał trochę udowodnić, że wynoszenie tego Mazurczaka tak bardzo wysoko nad niego jest niesłuszne, że Jakub Schenk też zasługuje na duży tak zwany kredyt i że też jest w stanie prowadzić swój zespół do zwycięstw, a może nawet do Mistrzostwa Polski. Uważam, że będzie miał w tej serii naprawdę utrudnione zadanie i nie będzie to wszystko takie dla niego proste. Będzie to też test z podejmowania dobrych decyzji. Tak jak w przypadku Andy'ego Mazurczaka, raczej można być spokojnym, że ten stosunek asyst do strat będzie na niezłym poziomie. W przypadku Jakuba Schenka bywały już w tych playoffach spotkania, gdzie tych asyst miał pięć sześć, gdzie to poszanowanie piłki, trochę taki chaos, no gdzieś to się wkradało, tak? Ten brak poszanowania piłki, to się gdzieś wkradało w jego grę. No i tutaj będzie na pewno gigantyczny test przed nim. No i zobaczymy, czy, czy go sprosta. Natomiast wydaje mi się, że tutaj takim zawodnikiem, który może sprawić, że Trefl wygra kilka spotkań albo że doskoczy do Kinga Szczecin pod względem potencjału ofensywnego, jest Andy Van Vliet. Andy Van Vliet zaliczył słabe półfinały, nie trafiał do kosza, nie trafiał trójek i to sprawiło, że Trefl męczył się ze Śląskiem we Wrocławiu, że Trefl przepchał te półfinały, przepchał to zwycięstwo, natomiast nie zdominował Śląska Wrocław, chociaż od Śląska miał tego potencjału ofensywnego na pewno więcej. W tej rywalizacji między Kingiem a Treflem bez wątpienia ta palma pierwszeństwa, jeśli chodzi o potencjał ofensywny, jest po stronie Kinga. No i Trefl będzie musiał jakoś się do tego dostosować. Nie można podkładać, pokładać tylko nadziei w swojej defensywie, że ona wszystko wyleczy i ona wyhamuje ten potencjał po stronie Kinga, ale też trzeba troszeczkę podskoczyć z drugiej strony, czyli zagrać lepiej w ofensywie niż to było miejsce w półfinałach. No i tam właśnie moim zdaniem dużą rolę ma do odegrania Andy Van Vliet, który musi rozciągać parkiet chociażby dla Kuby Schenka czy Benka Varadiego, który musi trafiać trójki, nawet ciężkie trójki gdzieś z siódmego metra i który musi być aktywny zarówno na desce atakowanej, jak i w akcjach typu low post, który musi podawać przytomnie piłkę z tego typu sytuacji. Andy Van Vliet, który zdobywa piętnaście punktów i więcej, moim zdaniem może oznaczać, że Trefl będzie bardzo blisko zwycięstwa, a może nawet zwycięstwa będzie osiągał w tej serii. Bez niego nie widzę możliwości za bardzo, by Trefl był w stanie zdobyć osiemdziesiąt pięć, może nawet więcej punktów w tej serii, a moim zdaniem zdobycie mniej przeciwko Kingowi Szczecin niekoniecznie może przynieść wygranie danego spotkania. Jeśli podobał Ci się ten materiał, zostaw proszę subskrypcję, komentarz i łapkę w górę, a również możesz nas wesprzeć. Link w opisie znajdziecie do postawienia nam wirtualnej kawy. Za wszelkie wpłaty będziemy bardzo wdzięczni. To poda- pozwala nam coraz to mocniej rozwijać nasze, nasz kanał i jak widzicie, tych pro-, te produkcje stają się coraz bardziej jakościowe i jest, jest ich także coraz więcej. Na dzisiaj to tyle. Słyszymy się po dwóch pierwszych spotkaniach finałowych. Do zobaczenia następnym razem.